Korzystając z okazji, że dzisiaj cały dzień leniuchujemy i plażujemy, pokażę Wam plażę w naszej miejscowości. Są, no tak można powiedzieć, jest plaża w części tutaj centralnej miejscowości. My jesteśmy tutaj prawie na granicy miejscowości i mamy swoją plażę. Zaraz Wam pokażę. Do plaży prowadzi taka dróżka. Trzeba troszkę zejść, ale spokojnie można bez, bez problemu dojść do niej. Jest jedno zejście, jest drugie zejście bardziej po schodkach, więc każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Trzeba tylko uważać, jak się schodzi w klapkach, no bo może noga się gdzieś źle postawić i będzie problem. Pokażę Wam tutaj z góry. Są takie dzikie plażyczki. Patrzcie, jaka pogoda dzisiaj. Cały dzień istna patelnia. I schodzimy dalej. I widzicie już plażę, na której wczoraj i dzisiaj sobie plażowaliśmy, odpoczywaliśmy. Bardzo fajna. Na tej plaży maksymalnie było dwadzieścia osób, więc nie ma ścisku. Można wbić parasol. Jest fajne zejście do morza bez kamyczków. Plażyczka jest piaskowa. Bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Tam w oddali, tu gdzie pokazuję teraz palcem, jest miasteczko Ouranoupoli z wieżyczką, takim punktem centralnym miasta, z portem. Niedaleko od nas z hotelu to jest siedem dziesięć minut piechotą spokojnie i jesteśmy w centrum miasteczka. Jeżeli ktoś potrzebuje troszkę więcej prywatności, lubi y, odosobnienie, y, brak ludzi, to niedaleko tutaj, jak widzicie, znajdują się takie dzikie plaże, malutkie, odgrodzone kamieniami. Każdy, myślę, że znajdzie coś, coś dla siebie, czy to lubi opalać się topless, więc tutaj nie będzie żadnego problemu z tym.
A obracając się, jest już ta plaża, na której my spędzamy czas. Duża, szeroka, piaszczysta, troszkę kamyczków jest, ale w przeważającej ilości jest piasek. Każdy znajdzie coś dla siebie. Drzewa, jeżeli ktoś poszukuje odrobiny cienia, a nie ma parasola, bo no myślę, że tutaj bez parasola i bez drzewa jest bardzo, bardzo ciężko. Są drzewa oliwne, można się schować i tu pod drzewkiem oliwnym sobie wypoczywać niedaleko morza. Plaża jest bardzo szeroka, my sobie tutaj, gdzie żółty parasol, siedzimy, ale jak widzicie, godzina mm, piąta chyba, tłoku nie ma, dziesięć osób na plaży to maksymalna ilość. No i plaża ma tą przewagę, że jest piękny piaseczek, bardzo delikatny, drobny, super dla dzieci. Można spędzać czas, dzieci się mogą bawić. Na pewno super sprawa. Dzisiaj jest lekka falka, jest wiaterek, więc jest delikatnie zmącona przez, przez piasek, ale jest piękna i nieprawdopodobnie ciepła. Yy, Tutaj termometry wskazują, że ma dwadzieścia dziewięć stopni, ale to jest pewnie mierzone tam na dwóch metrach. Przy samym brzegu to trzydzieści, trzydzieści dwa, trzy stopnie na pewno ma. Jeszcze w samym centrum Ouranoupoli są dwie plaże. Tam z parasolami białymi jest, to jest prawa, to jest plaża prywatna hotelu, a tutaj mamy plażę miejską. Nie ma tu piaseczku, jest taki kamyczek, żwirek. Plaża jest taka, tutaj jest parking duży do plaży. No i tutaj mamy Paulę, mamy łódeczki. Jest przystań, do której małe łódeczki przypływają, tu jest druga, do tamtej przypływają duże statki. No i tak wyglądają plaże. Tutaj już zaczynają się restauracje i promenada. Patrzcie, ile granatów na drzewie. Po prostu się w pale nie mieści. Mamy tutaj cały półwysep Athos. My znajdujemy się w Ouranoupoli. A tutaj mamy cały ten zamknięty, tą całą zamkniętą część półwyspu z zaznaczonymi wszystkimi klasztorami, które są na tym półwyspie. A tutaj są zdjęcia tych klasztorów. Proszę bardzo.
A w tym miejscu mamy górę Athos, dwa tysiące trzydzieści trzy metry. Byliście tam razem z nami, yy, widzieliśmy, my gdzieś byliśmy stateczkiem w tym miejscu i stąd mieliśmy, może nawet tutaj, i mieliśmy piękny widok na górę Athos. I z drugiej strony miejscowości mamy jeszcze takie plaże, plaże miejskie, wąziutkie, ale z piaskiem, bardzo fajne, można poplażować. Mamy takie sklepy w Ouranoupoli, wybór wszystkiego gigantyczny, alkohole, całe ściany. Tutaj mamy baklawy, miody. No jest wszystko, jak widzicie, jest to pięknie wszystko spakowane, pięknie wyeksponowane. Super sprawa. Halo. Cześć rybko. Cześć rybko. No ślicznie. Małpko. Pokażemy wam trochę Ouranoupoli nocą. Wzdłuż plaży, która znajduje się tam, ciągnie się taka alejka. Po jednej stronie mamy sklepy, po drugiej mamy cały ciąg restauracji. Także są sklepiki, ale w większej części to restauracje. Jest to fajnie oświetlone. Jak widzicie, ludzi w restauracjach jest, no w tej to akurat z tego co widzę jest pełno, ale jest muzyczka, jakiś pan pogrywa na harmonii. A po drugiej stronie sklepy ze świętymi obrazami. I to się tak ciągnie około pięciuset metrów. W tej restauracji codziennie jest tak naprawdę full gości, ale zdarzają się też takie, gdzie, gdzie od kilku dni widzimy, że jest, że jest pusto.
No i tak jak mówiłem wcześniej, tutaj mamy zejście do morza. Tutaj mamy w głąb miejscowości, a tutaj dalej ciągnie się promenada. Knajpki, knajpki i jeszcze raz knajpki. No i biorąc pod uwagę, że Athos jest wyspą świętą, co drugi, czy może co trzeci sklep w miejscowości to sklep z dewocjonaliami, z obrazami złotymi. Naprawdę wybór jest nieprawdopodobny. Te sklepy się ciągną. Złota tu jest tyle, że, że ciężko zliczyć. I jesteśmy w jednej z tawern na kolację. Pokażę wam jeszcze, jak wyglądają ceny. Sałatki to jest od czterech do ośmiu euro. Dania mięsne około ośmiu euro. Przystawki cztery sześć euro. Pizze to jest do dziesięciu euro. Tutaj różne makarony to jest siedem piętnaście euro. Jakieś desery cztery pięć euro. Woda, piwko około cztery euro. No i tutaj już są alkohole. I dziękujemy. I właśnie przyszło nasze danie. Klasyczny grecki gyrosik, talerzyk, do tego pita i jemy sobie.
Jeszcze oczywiście musimy zahaczyć o cukiernię. Moje ulubione baklawy. Zobaczcie, jaki jest wybór baklaw. To po prostu można oszaleć. Lubią jeść słodkie. Tutaj są takie sprawy. Tutaj cały regał słodyczy. Proszę bardzo. Kawki, nie kawki, dżemy. Wszystko jest. Żyć nie umierać. A tutaj mamy jeszcze lukomi, chałwy, torty. Patrzcie, co tu się wyprawia. Niesamowita rzecz. No i oczywiście lody. Jeszcze oczywiście nie można zakończyć dnia bez słodyczy. Słodycze są esencją naszego życia i tak moja ukochana baklawa. Dwa kawałeczki, ciasteczko tutaj dla Pauli. Nie wiem, co to jest, pewnie z kremem. Tutaj takie bardzo popularne y, lody, które są już gotowe jakby w całości. I do tego kawka, nie wiem, co to za kawka, zaraz zerkniemy. Cappuccino. No i zjemy takie coś i lecimy do domu, bo tam już czeka schłodzone winko. I ja już się nie mogę doczekać, ale po kolei. Najpierw słone, potem słodkie, a na końcu sok z winogron. Musi być jakaś kolejność. No lód wygląda pięknie. Jak to lód. Ale ja, ja zawsze kocham baklawę i zawsze będę ją kochał.